Czy może interesujesz się modą?
O, jak najbardziej. Pasjon- moda mnie pasjonuje.
Z racji zawodu, czy tylko hobbystycznie?
Hobbystycznie.
Śledzisz najnowsze trendy?
Zdecydowanie.
W jakiś sposób? Czy to blogi, może lookbooki, czasopisma?
Głównie czasopisma. Pracuję w czasopismach i czytam czasopisma.
Jakie czasopisma?
O modzie.
Tytuły?
<laughs> Logo. Powiedzmy, jeśli chodzi o pisma kobiece, to Avanti. Chyba tyle, nie?
W takim razie jakieś najświeższe trendy może, które wpadły ci w oko.
Yy, szerokie spodnie, bojówki, do tego długie skórzane buty. Yy, wracają do mody podobno parki, yy, duże wełniane czapy i puchowe wielkie rękawice.
Czy to jest właśnie twój styl, czy właśnie opisałeś siebie wchodzącego, przekraczającego próg Agory rano?
Zupełnie nie. Ja aspiruję dopiero. Dzisiaj jestem ubrany w, w brązowe buty.
Czy kojarzysz marki? Pamiętasz?
Pewnie, no bez marek jak. Buty Ryłko, spodnie Lewisa, bluza Abercrombie i co więcej?
Smycz?
Smycz, druga bluza Abercrombie, także wiesz, nie ma lipy.
Opaska?
Opaska, opaska yy, chyba mojej dziewczyny. Opaska, nie wiem, ale nie firmowa.